Chyba będzie mnie dobrze widać. Hej, cześć, siemanko ludziska, z tej strony Robin Skateboard. Mam nadzieję, że mnie dobrze widzicie, mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie, mimo świerszczy, które gdzieś w tle cykają sobie radośnie. Wybrałem się dzisiaj na malutki spacer po mojej okolicy i tak, wow, Robin Skateboard w końcu na YouTube, Boże, dawno mnie nie było, dawno nie gadałem do kamery. Tak, wiem, że była ogromna dwumiesięczna przerwa, nie dałem żadnych wytłumaczeń i teraz najwyższa pora, aby co nieco wytłumaczyć, dlatego właśnie wybrałem się w takie ciche, spokojne miejsce, to są pola niedaleko właśnie mojego domu, jest fajnie, spokojnie, na łonie natury, jak widzicie drzewa, tak, to nie green screen, naprawdę siedzę na, właśnie, mam nadzieję, że nie na żadnym mrowisku, bo mnie zjedzą mrówki i nie będzie powrotów na YouTube. Ale tak, moi drodzy, wracam z powrotem do nagrywania. Kolejne zmartwychwstanie Robina. Masakra, powiem wam. No ale tak, nie będę tutaj przepraszał, bo cwaniaki z Twitcha i z Facebooku powiedziały, żebym nie przepraszał, bo przerwy są oczywiste, ale chcę się wytłumaczyć z tego, dlaczego nie było tak długo materiałów, ale dzisiaj to słonko grzeje, o matko. Nie było tak długo materiałów, ponieważ musiałem ogarnąć co nieco w swoim życiu. Najważniejsze to była w sumie praca i prawo jazdy, PP. Praca, prawo jazdy. Prawilne prawo jazdy, prawilna praca. Ponieważ rzuciłem studia, przynajmniej do października, bo pewnie od października znowu pójdę na coś nowego. Musiałem sobie znaleźć pracę, ogarnąć temat pracy, zacząłem prawo jazdy. Oczywiście dziewczyna, te sprawy musiałem, wiecie, bardzo dużo czasu poświęcić na różne rzeczy związane z moją, tak jakby, z moim prawdziwym życiem, a nie z tym wirtualnym, YouTube'owym. Trochę się przekrzywia chyba kamerka. Założyłbym sobie okularki, bo było mnie trochę lepiej widać, znaczy bym lepiej ja widział. No i właśnie musiałem poogarniać bardzo dużo spraw, takich życiowych, prywatnych, przez co musiałem zrezygnować właśnie z YouTube'u, bo YouTube trochę czasu jednak zajmują, nagrywanie, montowanie i tak dalej, to wszystko całkiem sporo czasu zajmuje. No a z racji tego, że właśnie brakowało mi czasu, musiałem jakąś z rzeczy poświęcić, no i stwierdziłem, że odstawię YouTube'a do momentu, do czasu, do którego będę miał mniej więcej wszystko ogarnięte, mniej więcej zrobione. Kurczę, będę musiał dużo przycinać, bo kurde, <laughs> dawno nie gadałem, jestem taki jakiś nierozgrzany. Znaczy, ostatnio były fajne live streamy, więc tam się rozgadałem fajnie do grania, ale do vlogów jeszcze jakoś brakuje mi tego takiego, wiecie, gadańska vlogowego, kurczę. W świecie jest bardzo fajne, fajne w ogóle miejsce, właśnie tak jak mówię, tylko żeby mrówek tutaj nie było, to będzie bardzo szczęśliwie. No i tak, cwaniaki, tak jak mówiłem, no musiałem ogarnąć swoje życie, na szczęście się całkiem dobrze udało. Aktualnie mam pracę, mam prawo jazdy, niestety nie pokażę wam tego prawka, bo nie wziąłem ze sobą portfela, ale tak, prawko jest, Robin Driver, będzie jazda na całego, mam robotę i wszystko w ogóle się całkiem dobrze układa. Mam teraz trochę więcej czasu wolnego, dlatego myślę, że uda mi się całkiem dobrze wrócić na YouTube. Przepraszam też, no muszę przeprosić, no bo wiadomo, no zostawiłem was bez żadnego uprzedzenia, nagle zniknąłem z YouTube'ów i w ogóle tak bez sensu zaniknął o mnie, zaniknął wszelki ślad mojej aktywności, w ogóle wszystkiego. Nie było mnie. No ale teraz chciałbym wrócić. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, że jeszcze raz chętnie zasiądziecie do moich materiałów No bo wiem, że zjebałem, no nie ma co tu ukrywać, zostawiłem was bez niczego, nagle uciekłem i źle mi z tym. Na początku wmawiałem sobie, że dobrze zrobiłem, że YouTube wcale aż tak nie był dla mnie ważny, po czym po tych 2 miesiącach po prostu męczenia się z samym sobą i moim sumieniem, po prostu moje sumienie wygrało i przekonało mnie do tego, że jednak YouTube jest bardzo dla mnie ważny <laughs> i bez tego YouTube'a jakoś ciężko mi się żyje. I gdy zrobiłem pierwszego streama, drugiego streama, trzeciego streama, z każdym streamem po prostu robiło mi się lepiej na serduszku. I teraz wiem na pewno, że jednak te streamy i YouTube jest dla mnie bardzo ważne. Mimo że na początku tak nie myślałem, to przekonałem się po tej przerwie, że jednak to coś w tym jest. Także jeśli jeszcze jesteście w stanie mi wybaczyć kolejne moją śmierć i kolejne zmartwychwstanie, to będę bardzo szczęśliwy. Jeśli zasiądziecie do moich materiałów, z przyjemnością jeszcze bardziej będę szczęśliwy. Mam nadzieję, że tym razem was nie zawiodę. Nie wiem, czy mówiłem to przy kolejnych moich zmartwychwstaniach, ale będzie to kolejny raz prawdopodobnie, gdy mówię właśnie, że chciałbym was nie zawieść i tym razem. Miejmy nadzieję, że tym razem to będzie ostatni raz, gdy będzie już taka długa przerwa i że już będziemy się bawić na tych YouTubach o wiele dłużej. O mój Boże, chyba lepiej mi idzie. Kurczę, oczywiście tak, zapomniałem wypluć gumę, tak ją nie, tak nieładnie, jak się żuje gumę i do kogoś mówi, to wiecie, tak brak kulturki. Ale nie mam gdzie jej za bardzo wyrzucić, bo nie będę przecież śmiecił na takim pięknym tutaj, w takich pięknych okolicznościach. Nom, nom, nom. Ja oczywiście powycinam co nieco pewnie, bo kurczę, jak zawsze będzie milion godzin materiału, a miał być tylko chwilowy spacerek i chwilowa pogadanka. W ogóle trochę się pozmieniało w tej okolicy. Ja ostatnio tutaj byłem naprawdę dawno temu i tak widzę, że gdzieś tam jakieś domy się budują, tam jakiś dom już jest, w ogóle tak w tej okolicy jakoś tak dziwnie. Zawsze pamiętam, że to było jedno wielkie pole i w ogóle laski takie śmieszne, motylek, wow, cześć motylku. Motylek też będzie mnie oglądał. Vlog dla motylka specjalnie, jej, dla was cwaniaczki. No i myślę, że mniej więcej wytłumaczyłem, o co chodzi, także moje życie zostało ogarnięte, mam już więcej czasu, mogę wrócić na YouTube'a. Mam nadzieję, że będziecie ze mną. Oczywiście cwaniaki, pięknie, kurde, normalnie czuję moc, czuję, że teraz będzie pięknie i że będzie naprawdę mega, mega konkretnie. Oraz zapraszam Was na cwaniacką grupę na Facebooku naszą, Cwaniaczki Robina. Założyliśmy po wczorajszym, no dobra, po niedzielnym streamie. Zostałem zachęcony, tam właśnie się bawimy całkiem fajnie. Jest taka grupa, więc jeśli macie Facebooka, to wbijajcie śmiało, będę was akceptował. Tam wrzucam często posty różne i tak dalej. Sobie dyskutujemy, fajnie spędzam czas na tej grupie. Zapraszam was oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Jeśli wierzycie w mój powrót i w moje siły, to dajcie łapę w górę, tam ktoś jedzie na rowerze. Jeja, pozdrówki dla ciebie.
Cwaniaczku, jakaś dziewczynka na rowerze. Dobra, nie będę krzyczał za głośno, bo jeszcze się wystraszy coś, potem mnie posądzą, nie wiadomo co. Także cwaniaki, ja się z wami żegnam takim cwaniackim widokiem. Zero problems, problems, fuck yeah. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. <laughs> Nie no, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia, pa pa. Mam nadzieję, że będziecie dalej ze mną i że będziemy się dobrze bawić na tych tubach. Także cwaniaki, do usłyszenia, trzymajcie się. Zakładam okularki i enjoy the moment. Mogę wam jeszcze pokazać mniej więcej okolice, jak wyglądało moje nagrywanie, więc ja sobie siedziałem tutaj. Zielono, jak widzicie. Poczekajcie, zrobię takim, o tak, widzicie, tutaj piękne pole. Tam jest słonko, które dzisiaj robiło mi jako oświetlenie. Tu mam jakieś nawet krzaczki. Wow, cześć krzaczki. Krzaczki. Zostawmy krzaczki, nie będziemy dokuczać. No i jak widzicie, pełno zielonego. Ho, zielone, nic tylko rolować i jarać. Oho. Nie, niestety nie takie zielone. No i tak oto wygląda okolica. Myślę, że będę tutaj częściej przychodził nagrywać vlogi, bo całkiem fajna miejscówka. Więc cwaniaczki, do usłyszenia, trzymajcie się. Ja jeszcze chwilę sobie tutaj chyba posiedzę, bo bardzo przyjemnie. Świerszcze w tle, mam nadzieję, że wam za bardzo nie przeszkadzają. Jakiś taki jestem biały. No ale spoko. Trzymajcie się, na razie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!